Yes, good morning. Can you hear me now?
Witam Państwa.
Yes, we can hear very well.
Słyszycie, słychać mnie dobrze?
Great.
Tak, słyszymy.
Uh, thank you. So, uh, <laughs> I'm sorry about these technical issues. Uh, I was given the task to say a little bit about uh, how the county governors work in local emergency planning is, and also our role in total defense concept in Norway.
Bardzo przepraszam za te problemy techniczne. Zostałam poproszona, żeby powiedzieć troszeczkę o gubernatorze regionalnym, jak on pracuje w zakresie <clears throat> lokalnego planowania kryzysowego i jak ten koncept obrony kompleksowej wygląda w Norwegii.
So if you can do the next slide, please.
Bardzo proszę następny slajd.
Um, the agenda is uh, shortly to say something about the role in regional and local emergency planning, and also uh, a little bit about the cooperation between the county governor and the municipalities, of course, very important in uh, uh, today.
Agenda. Powiem kilka słów o, na temat roli gubernatora regionu, troszeczkę o współpracy pomiędzy gubernatorem a gminami w regionie, co jest oczywiście bardzo istotne i głównym tematem dzisiejszego spotkania, a także powiem o tym, jaka jest rola lokalnych władz w koncepcji obrony całkowitej.
And finally, also say a little bit about the, the role in the total defense uh, concept in Norway. Next, please. So um, each county in Norway it says has a county governor, and he, he represents the king and the state on the regional level, and has the responsibility to follow up on the national um, decisions and directions uh, in our areas.
Każdy region ma swojego gubernatora, który reprezentuje króla i rząd. Zadaniem biura gubernatora jest dbanie o to, aby cele i wytyczne działania norweskiego parlamentu były przestrzegane na szczeblu lokalnym.
So the county governor also constitutes an important connection between the central uh, authorities and the municipalities on the local level of uh, public administration.
Więc jest to bardzo ważne połączenie pomiędzy władzami centralnymi a gminami na szczeblu lokalnym w administracji publicznej.
So we are um, sort of an information hub on the regional level.
Jesteśmy takim centrum przekazywania informacji na poziomie regionalnym.
Next, please.
Następny slajd.
Thank you. So, um, as I said, it um, we represent the states on the regional level, and there is ten county governors in Norway.
Tak jak wspomniałam, reprezentujemy państwo na poziomie lokalnym i jest dziesięć regionów.
So I am in the south uh, eastern part, which uh, consists of four counties.
Ja jestem w południowo-wschodnim, który składa się z czterech mniejszych części.
And as you can see, there are uh, more counties than the county governors, but that has just a story of um, uh, political decisions uh, decreasing and increasing again the counties in Norway.
Tak jak widzicie, jest więcej regionów niż tych samych gubernatorów, ale to jest kwestia pewnych decyzji politycznych na temat zwiększania, zmniejszania ich liczby albo łączenia ich w większe regiony.
So the county governor structure, um, which was the last uh, decision in, um, in change of numbers of the counties.
Więc tak wygląda struktura gubernatorów regionalnych, którzy podejmują decyzje w różnych regionach i to oznacza, że niektórzy gubernatorzy mają więcej niż jeden region pod sobą.
So that means that some of the county governors therefore have more than one county to support and control. And uh, the on top of the list here is where I work in Østfold, Buskerud, Oslo, and Akershus, which is, as you can see on the map, in the southeastern part of Norway.
Na górze jest ten region, gdzie ja pracuję, Østfold. Tak jak widzicie, jest to na południowym wschodzie Norwegii.
Um, next, please.
Następny slajd.
The county governor is the main representative of the Norwegian government, as I mentioned before, and the task and missions we do is on behalf of almost all the Norwegian ministries, as you can see on the left side.
Gubernator regionu jest przedstawicielem rządu i jego zadania, które wykonuje, w zasadzie są wspólne dla tego, co przedstawiają ministerstwa w Norwegii.
So the, this is just a typical organization of county governors, which uh, reflects uh, very much how the governmental organization is on the national level.
Widzicie tutaj całą strukturę. Widzicie tutaj naszą strukturę, która odzwierciedla, jak wygląda nasza struktura organizacyjna na poziomie narodowym.
So we get our assignments and funding from most of the Norwegian ministries.
Więc mamy nasze zadania, które są powierzone przez ministerstwa.
Um, and that includes, uh, among others, health, agriculture, environment, education, social services, legal, and also the emergency preparedness departments, uh, which um, I represent here.
Dotyczy to na przykład działu zdrowia, rolnictwa, edukacji, klimatu, spraw społecznych i rodzinnych, spraw prawnych, opiekuńczych, a także bezpieczeństwa publicznego i gotowości kryzysowej, którego właśnie ja jestem przedstawicielką.
So the, the county governors have no independent political agenda of its own, but we should act uh, for the benefit of the, of the county.
Więc gubernator regionu nie ma swojej własnej, swojego własnego programu politycznego, tylko wszystko musi się wpisywać w to, co jest na poziomie państwowym.
Next, please. So this is just a short introduction to the role of the county governor uh, as a whole.
Następny slajd. Więc to było takie krótkie wprowadzenie na, te, na temat roli gubernatora.
So the tasks is to um, implement national directions and decisions, uh, and uh, that means, uh, or that complies to all sectors and all departments.
Jego zadania to wdrażanie polityki krajowej na poziomie regionalnym, a to oznacza, że musi on pokrywać te wszystkie, wszystkie obszary, które są w tych gminach zorganizowane.
So we uh, mainly do that uh, by uh, guidance and dialogue, but we also have a supervisory authority uh, with the municipalities on several levels.
Ma organ, jest organem koordynującym, nadzorującym na różnych poziomach gminach.
Um, so to make sure implementing national politics is done effect uh, effectively across sectors, the county governor has formal coordination authority on a regional level.
I aby się upewnić, że ta polityka krajowa jest wdrażana w regionach w, poprzez różne sektory, gubernator
So that means that we have the authority to call on relevant actors and authorities when needed, including in case of emergency.
ma swoją władzę w regionie. Więc to oznacza, że w zależności od różnych obszarów kontaktuje się z różnymi podkomórkami.
So if something happens and we call on the actors, they will show up. <laughs> um, and we also have a, an important uh, juridical role in securing just and neutral case procedures in several legal areas, also such as health and family matters.
Więc kiedy jest konkretny kryzys w konkretnym obszarze, zaczyna współpracować z konkretnymi jednostkami. Na przykład musi nadzorować kwestie rodziny, kryzysu i tak dalej.
Um, but I mentioned before that we are kind of an information hub, as, uh, providing information from the central authorities to the municipalities and the other way around.
My jako takie centrum przekazywania informacji przekazujemy z poziomu rządowego informacje na poziom lokalny i nie jest to tylko pasywne przekazywanie informacji, ale mamy naprawdę odpowiedzialności, które należą do nas, typu zbieranie informacji, pozyskiwanie wiedzy, podejmowanie różnych inicjatyw, a także propozycje zmian we wszystkich obszarach, do których, o których wspomniałam, w których mamy naszą odpowiedzialność.
But we uh, cannot only serve as passive information hub, we are also uh, have a real responsibility to gather information and to distribute situation overview, take initiative and propose changes and measures uh, on all these areas of responsibility. Um, so I will now concentrate on the emergency uh, preparedness uh, area, uh, which is the topic of the day.
Ja będę się skupiała tylko na przygotowaniu do kryzysów, ponieważ taki jest dzisiaj nasz temat.
So next, please.
Następny slajd, poproszę.
Um, core in our work is to develop and audit the county risk and vulnerability analysis.
Kluczowe dla naszej pracy jest ocena ryzyka i podatności na zagrożenie.
So this was done in, um, in two thousand twenty-two last, and we also edit uh, just recent year, uh, and we need to keep this updated at all, all time.
Więc to zostało zrobione w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i niedawno też zostało to aktualizowane.
This analysis consists of different scenarios uh, that could occur, occur and describes uh, potential consequences for the society if they do so.
I to, tego typu badania muszą być cały czas aktualizowane. Są różne scenariusze, które wyłoniły się w ramach tej oceny ryzyka.
So the Analysis is a, a common uh, planning basis for regional stakeholders and also for municipal municipalities for further work on emergency planning and how to mitigate and reduce potential consequences.
Analiza pokazała, że, że to jest nasza podstawa do, do planowania i do planowania w, w sytuacjach kryzysowych i jak ryzyko, ograniczać potencjalne ryzyko w kryzysowych sytuacjach.
So the findings of these analyses are followed up with a developing plan within the frame of the County Emergency Council, which I will get back to, uh, where we're trying to agree across all sectors uh, on which, which measures to pursue and who should be in charge of every measures that is uh, identified in these analyses.
Rozwijamy nasze plany w ramach Centrum Działania Kryzysowego na poziomie lokalnym i staramy się przecinać przez wszystkie sektory te wszystkie nasze dane, pomiary, informacje, żeby umieć reagować na, na wszystko, co jest, co wykazują nam te analizy, że te obszary powinny być, powinno się na nie udzielić odpowiedzi.
So the scenarios is uh, also often consists of, uh, of scenarios for exercises and serve also as a supporting document for the municipality's own analysis.
Przygotujemy różne scenariusze do ćwiczeń, przygotowujemy dokumenty dla gmin, które powinny też być spójne z tą naszą analizą.
So every municipality is uh, expected to do their own uh, risk and vulnerability <laughs> assessment analysis.
Więc wszystkie te scenariusze powinny oczywiście odpowiadać tego, temu badaniu, analizie ryzyka i zagrożeń potencjalnych, zarówno na poziomie regionalnym, jak i zgodnie z, z tym, co, z tymi scenariuszami, które są na poziomie państwowym.
It's not easy, uh, always words. Uh, and, uh, and we do on a regional level, and also our uh, national authorities do on some scenarios on a national level. Um, so the main goal is to identify risks and hazards and to um, find measures reducing those risks.
Głównym celem jest zidentyfikowanie ryzyka, ocenić je, a następnie znaleźć różne środki, żeby zredukować te zagrożenia.
So the two last years, the analysis unfortunately also had to expand with a scenario analysis on military conflict and war.
Musimy także,
So we have been working a lot on that lately.
na przykład musieliśmy wypracować scenariusze na temat militarnego, militarnego zagrożenia.
Um, next, please.
Następny slajd, poproszę.
So the county governor is expected to have a leading role in regional emergency planning and facilitate collaboration between municipalities and regional stakeholders.
Gubernator powinien być liderem w planowaniu kryzysowym na poziomie regionalnym, ułatwiać plan, współpracę na poziomie regionalnym, jest także organem nadzorczym, czyli musi sprawdzać, jak efektywnie są wprowadzane te plany i gotowość gminy, jak jest przygotowywana.
So within the frames of the supervisory authority that we have, we have the task of overseeing implementation and effectiveness in municipality work on emergency plan preparedness. So I will come back to you a little bit on that uh, in a few minutes.
O tym powiem troszeczkę później.
Um, the county governor leads the County Emergency Council and uh, closely related to that, taking the lead in regional coordination on a strategic level within the county if a crisis occurs.
Gubernator prowadzi Radę Kryzysową i bierze na siebie odpowiedzialność ko- koordynacji na poziomie strategicznym, na poziomie regionalnym.
So we uh, may implement preparedness measures, such as summoning the Emergency Council to establish a common and accurate situation overview, and or we could uh, uh, implement procedures on how to act in a situation with the loss of power or uh, electronic communication.
Jeżeli taki kryzys wystąpi, możemy wprowadzać środki przygotowawcze, jak na przykład wezwanie Rady Kryzysowej, i żeby wspólnie ocenić sytuację i żebyśmy na przykład mieli taką świadomość, co powinno się stać, gdybyśmy stracili łączność.
And we submit uh, coordinated reports from the municipality to the central government during crisis. Uh, so that's a big part of our work.
Jak komunikować się przykładowo na poziomie państwowym, jeżeli stracimy takową łączność.
I will uh, say a little bit more about the County Emergency Council, which I've also already mentioned a few times.
Potem jeszcze powiem troszeczkę więcej na temat tej Rady Kryzysowej.
Next, please. So I heard in the presentation that this is one of the um, important points because um, the County uh, Emergency Council consists of um, uh, almost fifty in our area, almost fifty different partners, which you can see on the upper right hand.
Następny slajd, poproszę. Słyszałam już w wprowadzeniu do mojej prezentacji, że to jest jeden z ważniejszych punktów, także bardzo proszę spójrzcie na ten slajd, gdzie widać około pięćdziesięciu partnerów na różnych poziomach po waszej prawej stronie,
Um, because when I started, it, it, it sounded a little bit simple, you know, just to handle information flow.
Kiedy zaczęłam mówić, mówię na przykład po prostu przepływ informacji, jak, na przykład jak wygląda to przy koordynowaniu na poziomie regionalnym.
Why is it necessary to have a formal regional coordinating authority? Uh, so this is me trying to visualize how the county governor coordinates in crisis.
Chciałabym zwizualizować, jak gubernator koordynuje właśnie przepływ informacji w przypadku kryzysu.
So you have the um, uh, ministries and directorates on the left-hand side, um, all ministries, but just few uh, selected directorates, because there's a lot more of those, which we have, um, we get tasks and we need to report to.
Po lewej stronie to są ministerstwa, skróty od ministerstw, niektóre powiedzmy wydziały, które akurat nas interesują, oczywiście jest ich dużo więcej. Dostajemy konkretne zadania, musimy reportować, co dziejemy.
And then you have the Crisis Emergency Council on the upper right hand.
Mamy naszą radę kryzysową po prawej stronie.
As you can see, it uh, consists of most central emergency agencies and also critical infrastructure owners in the county.
Więc widzicie, że jest wiele jednostek, które są zaangażowane na poziomie lokalnym i główną celą w, dla gubernatora jest to, żeby wykorzystać te jednostki, które są na miejscu, na poziomie lokalnym i aby przepływ informacji między wszystkimi poziomami przebiegał sprawnie
Um, the main role of the county governor is to use this council to tie together national and regional and local actors and to facilitate the necessary information flow between levels and also uh, actors, and also to, to, you know, to create a common and updated situation overview.
i żeby ciągle na bieżąco aktualizować dane i wiedzę na temat sytuacji.
Uh, thus, the decision makers have the best possible um, decision basis to handle the crisis on.
I dzięki temu jesteśmy w stanie lepiej odpowiadać na te kryzysy, jeżeli ten przepływ informacji jest rzeczywiście odpowiedni.
So this also works as a forum where one can ask questions or forward any needs uh, all actors are capable of fulfilling. Um, so this is uh, normally, if something happens, we will summon this council in a digital meeting in a rather short time during uh, emergency weather, we emergency to extreme weather we have had a few times.
Oczywiście wtedy wiemy też, jakie są potrzeby i jakie pojedynci partnerzy powinni spełniać zadania. Mamy też różne spotkania online w bardzo krótkim czasie, także podczas różnych na przykład kryzysów pogodowych albo skrajnych warunkach pogodowych, jak to już miało miejsce parę razy.
It's in a, in a couple of hours we can summon this council and we will meet on digital meeting and trying to get a, a common uh, situation uh, overview.
Na przykład w ciągu kilku godzin możemy zwołać tą naradę i spotkamy się online, żeby spróbować jakoś wspólnie razem zobaczyć, jak wygląda sytuacja, jak poważna jest.
Uh, and several of these boxes on the upper right hand uh, are representing more than one unit.
Po prawej stronie ileś z tych jednostek to są powiedzmy jedne duże, duże nazwy jednostki typu policja, siły zbrojne, obrona cywilna.
Uh, for instance, we have three police uh, districts, we have three civil defense districts, and three home guard districts. And if this is not enough, I'll show you uh, the next slide, please, which we call the regional patchwork of preparedness in our region.
Jeżeli to już by było mało, pokażę jeszcze Wam na następnym slajdzie to, co nazywamy naszą regionalną mozaiką gotowości.
So I will not go into all of this.
Nie będę wchodzić w szczegóły wszystkich tych nazw organizacji, ale są to ważni aktorzy w naszej obronie całkowitej.
It just says that um, those are some of the most important actors in the total defense. We have the civil uh, defense, we have the home guard, and we have the police districts here.
Mamy policję, mamy straż gminną.
We have also the health authorities uh, in the regional level. And it's, as you can see, no one has the same geographical uh, borders.
Jak widzicie, nikt, tutaj kolory przedstawiają różne regiony, więc widzicie, że poziomy podziału geograficznego, administracyjnego się nie, nie pokrywa, jest bardzo dużo tego.
So uh, the need for coordination is very uh, high. So it underlines the importance of having, you know, the same fixed structure in crisis management from the national level to the regional and then to the local level.
I to jest, co jest ważne dla nas, żebyśmy mieli, żebyśmy właśnie działali zgodnie z podziałem administracyjnym, żebyśmy wiedzieli, kto kogo koordynuje, kto jakie działania koordynuje w razie jakiejś sytuacji kryzysowej.
So everyone knows who is coordinating if something happens. Um, so the police is always the uh, emergency, um, what's uh, in Lead uh, in a crisis, you know, in the rescue uh, operation, and we are uh, having the regional role of coordinate, coordinating and uh, doing the information um, exchange on the regional level.
Więc widzimy, że kto ma dowodzić, na jakim poziomie, jakie operacje przeprowadzać, to musi być jasne. I mamy naszą rolę regionalnych koordynatorów. I to jest ich zadanie, zbieranie informacji, przekazywanie i tak dalej.
And we also then coordinate and uh, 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 yeah, send all these reports from the municipalities up to the uh, central governments.
Mamy także potem, musimy koordynować, wysyłać raporty z gminy aż do rządu centralnego.
So as uh, um, what does this mean in a crisis?
Co to oznacza w czasie kryzysu?
Next, please.
Bardzo proszę, następny slajd.
So overall, the, the role is to maintain a supportive role for the relevant actors who handle the crisis directly and will normally get involved in tactical operational tasks or questions.
Więc ogólnie gubernator ma wspierać wszystkich, wszystkie jednostki, które bezpośrednio uczestniczą w przeciwdziałaniu kryzysom, a także wspierać taktyczne i operacyjne zadania, a także odpowiadać na pytania.
So when the crisis occurs, as I said, we summon the members of the county emergency council, and they coordinate briefings uh, from relevant uh, regional to the local authorities.
Na przykład koordynujemy,
Um, as a crisis always occurs in a municipality, uh, the municipality of the region often also are invited in the same meeting.
koordynujemy przekazywanie informacji. Jeżeli w jakiejś gminie nastąpi kryzys,
So the municipalities are not a part of the council, but when something happens, they are normally always invited in because, of course, it always happens uh, on the ground somewhere.
bardzo często oczywiście członkowie tej gminy zagrożonej spotykają się też na tej radzie. Oczywiście zawsze to się gdzieś dzieje, tak?
So in that way, we facilitate and update the common situation picture for all relevant actors, and thus establish a good decision basis for those involved to make those hard decisions.
Więc władze lokalne też są zapraszane do tej rady kryzysowej. Więc to, co jest ważne, to zebrać tych wszystkich, wszystkie jednostki, które mają uczestniczyć i wspólnie podejmować dobre decyzje.
We may also have to prioritize measures or forward uh, initiatives towards central authorities when extra resources are needed.
Musimy też umieć priorytetyzować działania, kiedy są jakieś specjalne potrzeby i dodatkowe działania potrzebne.
So this picture is just an example on how we acted during extreme weather in uh, August two thousand twenty-three.
Tak działo się na przykład w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Um, the national communication authorities needed then assistance to decide where to start mending mobile network towers.
Nasze władze polityczne potrzebowały, gdzie budować wieżę sieci komórkowej,
Um, we assembled uh, road authorities, the network providers, municipalities and health authorities, and getting the situation overview on uh, and trying to sort out possibilities of where can we get in because of lots of roads uh, were closed, uh, where is the risk of uh, serious consequences, um, where are the risks highest, uh, how uh, are we helping the different stakeholders cont uh, contacting each other, and so on.
więc potrzebne było takie spojrzenie, jak rozwiązać, jakie rozwiązania byłyby najlepsze. Na przykład jak działać, kiedy drogi są pozamykane, kiedy nie ma kontaktu takiego fizycznego, żeby przesyłać sobie pomoc. Co, jak działać, kiedy, jak możemy się kontaktować, jakie są formy kontaktu, więc w ten sposób narodowe władze do spraw komunikacji pokazały nam, gdzie zacząć montować te sieci, wieże do sieci przepływu informacji.
So in that way, the national communication authorities was given a good decision basis on where to start uh, mending all these uh, towers that were down. Uh,
Następny slajd.
another uh, example on the same extreme weather in two thousand three.
Kolejny przykład, na, też dotyczący podobnie ekstremalnych warunków pogodowych.
This is uh, a municipality called Nesbyen, um, a little uh, north for of Oslo.
w, w, na północ od Oslo.
And when this municipality was divided into nine different areas, uh, and they had no road connections between, then we uh, were able to um, request the healthcare assistance from national health authorities, you know, to enhance the municipalities' ability to provide, to provide healthcare.
Kiedy ta gmina została podzielona na dziewięć sfer, nie mieli żadnych połączeń drogowych między sobą i byliśmy w stanie poprosić z Narodowego Funduszu Zdrowia, z Narodowego Systemu Opieki Zdrowotnej, żeby zapewnić im punktowo pomoc zdrowotną.
So we also had uh, uh, contact with those who coordinated helicopter uh, resources and with the uh, road authorities to see where is it possible to get people in and out.
Musieliśmy się skoordynować z tymi, którzy skoordynowali helikoptery, a także z zarządcami dróg, żeby dowiedzieć się, gdzie można ludzi przetransportować, skąd ich, jak ich można powyciągać z tej sytuacji kryzysowej.
And uh, I'm not, if I'm not, um, uh, if I remember correctly, there were five pregnant women uh, in this area almost ready to give birth when this happened.
Jeżeli dobrze pamiętam, było pięć kobiet w ciąży w, tej, w tym obszarze zalanym, które już prawie miały rodzić, kiedy to się wydarzyło.
So just to uh, where uh, to know who is coordinating, how to get in and out of an area like this is, uh, is very useful.
Więc ważne było wiedzieć, kto koordynuje, jak im pomóc. I to jest bardzo ważne, żeby ta siatka połączeń już była gotowa.
So this is also a good example on why the increased self-preparedness in, in population is uh, important, uh, no matter the cause of crisis.
To jest tylko przykład, dlaczego to zwiększenie gotowości obywatelskiej jest bardzo ważnym tematem i jak to się odnosi właśnie do sytuacji kryzysowych.
Uh, next, please.
Następny slajd.
So just a few words on the um, local level, as promised before, on the municipality level.
Parę słów na temat poziomu lokalnego, tak jak wcześniej już wspomniałam.
So the main objective for the county governor towards the municipalities is to take a supportive role through uh, professional guidance, guidance and, and advisory.
Głównym celem gubernatora regionalnego względem gmin jest wspieranie poprzez profesjonalne dawanie wskazówek i rad.
So we hold exercises and lectures on emergency preparedness for municipality uh, employees, but we also have a supervising authority.
Więc mamy różne ćwiczenia i wykłady na temat gotowości kryzysowej dla wszystkich pracowników gminy. Mamy także organy nadzorcze, na przykład gminy mają swoje odpowiedzialność i swoje władze, swoją władzę prawną, rozwiązania prawne, która ma sprawić, żeby na przykład obszary nie były zagrożone w jakichś kwestiach.
So uh, municipalities, they have the responsibility and the legal power to prohibit the use of land uh, that is or may be exposed to, dan- exposed to danger. So this applies both to individual buildings and land regimes. So uh, this is just an example on, on how the authority works.
To jest tylko przykład tego, jak lokalne władze pracują i jak wspierają tą sieć.
Uh, the county governor of municipality has then the authority to make objections on area development plans in areas li- liable to floods, landslides, avalanches, or other events that may endanger human life or health.
Gubernator ma też prawo wnoszenia obiekcji przy planach rozwoju lokalnego i zabudowania, żeby zapobiegać zalaniom, obsunięciom gruntu, lawinom i tak dalej.
So recently, we also have been obliged to include defense industry and military facilities uh, in those, um, uh, when we have to handle those, those cases.
Więc mamy też włączone w tą całą naszą siatkę obronę też obszarów przemysłowych, a także wojskowych.
So we also carry out supervisions of municipalities to ensure that they comply with the legal, legal obligations in emergency preparedness planning, because they have uh, a legal obligation to do risk analysis, to develop emergency plans, to hold the exercises and evaluate.
Także nadzorujemy gminy, żeby mieć pewność, że są one, że prowadzą swoje działania zgodne z rozwiązaniami prawnymi i zgodnie z gotowością kryzysową, żeby rozwijały swoje plany kryzysowe, żeby ćwiczyły swoich ludzi, a także ciągle oceniały swoją gotowość.
So the supervision consists of the document review and personal interviews. And we also support, of course, uh, and coordinate during crisis.
Więc ta, nasz, nasz nadzór, nadzór polega też na osobistych rozmowach i sprawdzaniu dokumentów.
So this is uh, how we are trying to combine the role of being um, supportive and uh, also providing uh, competence um, uh, briefings and trying to, to help the municipalities get ready.
To jest nasz sposób na połączenie roli bycia wsparciem dla nich, ale także wprowadzania ich na wyższy poziom kompetencji, raporty, pomagać gminom, żeby się dobrze przygotowały.
And we also have the authority to, to Supervise and to go in and um, control that they are doing what they are supposed to.
I mamy także tą władzę nadzorczą, czyli możemy tam pojechać, sprawdzić, czy robią wszystko, co powinni robić zgodnie z dokumentami.
Um, yes. So uh, last uh, now, um, what is the situation and um, uh, total defense?
Teraz jaka jest sytuacja, w nasz, jeżeli chodzi o naszą obronę kompleksową?
And uh, as we all know, the security situation has changed greatly in our areas, and um, with Sweden and Finland as our new uh, NATO members also, Norway has gone from being a host nation uh, to a possible transit nation.
Tak jak wiemy, ta sytuacja się bardzo zmieniła u nas. Razem ze Szwecją i Finlandią i członkami NATO jesteśmy państwem gospodarzem i być może też
And uh, we have lots of experiences on large multinational exercises in Norway, but then it has been with the luxury of being able to plan a month ahead, uh, load equipment on trucks and train during night and not to affect traffic too much, and also in a sound and peaceful environment.
terenem tranzytowym. Nie, nie mamy może tak wielkiego doświadczenia na poziomie ćwiczeń międzynarodowych, ale oczywiście mogliśmy to planować już od dawna. Prowadzimy treningi,
So now we're trying to figure out what are the expectations on the regional and local level uh, in times of war or, or and military conflict, of course.
a także chcemy przy tym wszystkim uszanować środowisko. Więc pytanie jest, jakie są oczekiwania na poziomie lokalnym na czas wojny o, i na czas konfliktów militarnych.
So as I said before, we have done an analysis on the scenario of war in our region, trying to foresee consequences on the civil society and to identify possible risk uh, reducing measures.
Tak jak wcześniej wspomniałam, robiliśmy różne analizy i układaliśmy scenariusze, jakie są konsekwencje pod kątem konfliktu zbrojnego i wojny.
So the analysis uh, is reviewed with, with the municipalities and regional actors, and will also be the scenario in several exercises this year.
Więc nasza samoświadomość w tej kwestii bardzo wzrosła i także prze-, przekuliśmy ten scenariusz na różne ścieżki treningowe na poziomie lokalnym.
So one example of an important measure is to make continuity plans, knowing more people have to uh, are drafted to the armed forces, more people are never are needed in the civil defense, in healthcare, in the police force, and voluntary organizations.
Więcej ludzi powinno być wciągniętych do tej obrony cywilnej, a także do sektoru zdrowia, do policji i innych organizacji i jednostek, które biorą udział w, w tej gotowości.
So we uh, all need to know what uh, workforce we can expect in times of crisis, and we need to know this in advance.
Wszyscy muszą, wszyscy muszą wiedzieć, na ile tych sił możemy się spodziewać w czasie kryzysu.
Um, the civil cooperation is also very important on the regional and local level.
Bardzo ważna jest obrona, przepraszam, współpraca osób cywilnych.
And um, the three Home Guard districts are all represented in our county emergency council.
Oczywiście ważne jest też, żeby wszystkie regiony były reprezentowane w tej Radzie Kryzysowej, ale każdy też ma swój lokalny, lokalną radę kryzysową, która będzie reprezentowana na poziomie wyższym, jeżeli taka jest potrzebność.
And the municipality also have a local emergency council where the local Home Guard area is represented along other um, emergency agencies. So the Home Guard districts have appointed liaison officers to the county governors in crisis and the other way around, and also prepared to support local public authorities in emergency situations.
Więc gubernator to, to, to wspiera, ten organizację tych wszystkich rad, wezwanie spotkań i tak dalej.
So um, also um, happens now is that we are given several new tasks related to the total defense, such as um, coordinating different initiatives on resource supply.
To, co się dzieje teraz, to jest to, że dostaliśmy kilka nowych zadań związanych z obroną kompleksową, na przykład koordynowanie różnych zadań, żeby zwiększyć,
So uh, here in the, in the slide, you can see a few of those uh, examples related to fuel and power.
zwiększyć dostawy produktów, na przykład w zakresie paliwa i dostawy energii.
Who uh, the work is uh, trying to prioritize who should be prioritized on and where to get it in a situation uh, with lack of resources.
Trzeba oczywiście, to jest zadanie gubernatora, jakie są priorytety, kto powinien w pierwszej kolejności dostać tego, tego typu cenne zasoby, jakim jest paliwo, energia, kiedy jest sytuacja kryzysowa.
Uh, so we have we are working on now what is the next step, uh, what is next in developing the total defense concept on the regional and local level.
To, co na, na czym teraz pracujemy, to są kolejne kroki rozwoju koncepcji obrony kompleksowej na poziomie lokalnym, regionalnym.
So we are working on now to uh, trying to understand the consequences of war and or even hosting a high number of allied forces, and what will uh, the consequences be on the regional and local level.
Staramy się zrozumieć, jakie są konsekwencje, potencjalne konsekwencje wojny, co by się stało, gdyby nasi sprzymierzeńcy pojawili się na naszych terenach, co mamy wtedy robić?
So we are working with the armed forces on understanding military needs and expectations, and also civil society's ability to support the military operations.
Staramy się zrozumieć, jakie są nasze potrzeby militarne, jakie są oczekiwania od nas, a także, żeby wspierać wszelkie operacje militarne.
Uh, but we also need to increase the general understanding of resilience on the regional and local level.
I musimy też lepiej zrozumieć, jak działa ta gotowość i odporność na poziomie lokalnym.
So an example is evacuation plans. We need to expand evacuation uh, plans from not only cover peacetime, which we have now, uh, due to natural disasters and heavy weather, but also cover a wartime scenario, which might mean uh, evacuating a vastly larger number of people over a longer period of time.
Potrzebujemy na przykład dobrych planów ewakuacyjnych. Musimy je roz, rozprzestrzenić i rozwinąć nie tylko na ten czas pokoju, takie, które są związane na przykład ze skrajnymi warunkami pogodowymi, ale także muszą one odpowiedzieć na potrzeby potencjalnej wojny. Też jak przykładowo ewakuować dużą osób, dużą liczbę osób na, na dłuższy czas.
And it also has to include uh, the municipality who will have to receive and temporarily settle citizens on a short-term notice.
Musimy na przykład wiedzieć też, ile gminy mogą przyjąć takich osób i osiedlić u siebie na krótką metę.
So uh, another need and change in uh, development are the cooperation across national borders. So we already have established uh, several border rescue councils where emergency responders and regional local authority meets uh, in annual meetings and how to discuss how to handle crisis or on across the Norwegian-Swedish border.
Musimy też wiedzieć, jak prowadzić i rozwijać współpracę poprzez granice. Musimy mieć, ustanowić nowe rady, wiedzieć, gdzie spotykają się lokalne władze. Muszą się spotykać przykładowo raz na rok, żeby omawiać potencjalne kryzysy, zwłaszcza w, w kontekście granicy norwesko-szwedzkiej.
Um, but this has been full peacetime framework, and we now need to plan not only for rescue missions, but also civil military cooperation across the borders in case of war or military conflict.
I to chodzi nie tylko o plany, które mają uratować konkretnie zagrożonych ludzi, ale co możemy zdziałać, jeżeli nastanie wojna, atak militarny.
So we already have established a close cooperation with Sweden uh, and Swedish regional authorities. So an uh, example is that they have uh, been invited to participate in the digital meetings in our county emergency uh, county emergency council a few times uh, only the last uh, year.
Zaczęliśmy też bliżej współpracować ze szwedzkimi władzami lokalnymi. Zaczęliśmy ich zapraszać do spotkań online, do naszych spotkań Rady Kryzysowej już kilka razy zeszłego, w zeszłym roku.
So these are just examples.
To są tylko przykłady.
Uh, there is uh, still a lot of work to be done and new areas to develop and to explore to try to build the resistant and robust total defense concept, uh, both on the regional and also the local level.
Oczywiście jest jeszcze mnóstwo pracy do zrobienia i nowe obszary do rozwinięcia czy, czy przebadania. Chcielibyśmy dużo bardziej rozwinąć koncepcję obrony kompleksową nie tylko na poziomie regionalnym, ale też państwowym.
Um, so sorry for technical uh, issues in the start of presentation, uh, but uh, thank you for your attention.
Bardzo przepraszam za te problemy techniczne na początku mojej prezentacji, ale bardzo dziękuję Państwu za uwagę.